My ze swej strony tutaj zapewniamy Państwu dużo wspaniałej zabawy, dużo piosenek, dużo ruchu. Będą oczywiście jeszcze witani kolejni goście, którzy przybędą na nasz festyn. No i mamy nadzieję, że będą Państwo chcieli się razem z nami bawić. A skoro mowa o zabawie, to nikt Państwa lepiej już za chwileczkę nie rozbawi, jak dwóch wspaniałych, jedynych w Polsce takich facetów. A są nimi Andrzej Kaczmarek i Stefan Lipiec, czyli Kabaret Pirania.
Dzień dobry Państwu.
Jest tam kto?
Witamy wszystkich na ławkach. Witamy wszystkich Państwa w oknach.
No cicho tu.
No nie obędzie się impreza bez kabla.
No co, będziesz kablował?
Ja będę kablował. Proszę Państwa, będziemy wspólnie śpiewać za chwilę. Ci z Państwa, którzy mają kartki unijne, po drugiej stronie tych kartek mogą znaleźć tekst piosenki, który rozdaje w tej chwili pani Grażynka. I sprawdzimy teraz, czy prawdą jest, iż sto procent Polaków umie czytać. Już nie pytam o śpiewanie.
Od śpiewania to my jesteśmy.
To my jesteśmy tam, bo z czytaniem mamy kłopot.
No. Tak jest.
Więc tak, my będziemy śpiewać kanto, Państwo kantujcie z nami refren, a co nam z tego wyjdzie, to się za chwilę okaże.
Tak. Możemy prosić o...
Bardzo prosimy z dużego dysku i odpalamy.
Ciekawe o czym zaśpiewamy dzisiaj.
O Włoszech.
Tak?
Troszkę głośniej.
Często tak sobie myślę, jak to będzie w tej Unii? Czy serdecznie nas przyjmie? Czy nas trochę polubi?
Unia to samych asów i atutów jest talia. Ludzie mówią, że ponoć wspaniała jest Italia. Polak to Włoch północy, Włoch to z południa brat. Spaghetti nas zjednoczy i nowy wspólny fiat.
Żadnych granic nie będzie i w paszportach pieczątek Polak w każdy dojedzie. Europy zakątek. Dzięki wejściu do Unii nasza wizja się spełni. Od Bugu po Atlantyk nie zatrzyma nas celnik.
Polak to Włoch północy, Włoch to z południa brat. Spaghetti nas połączy i nowy wspólny Fiat. Gdy będziemy już w Unii, pokażemy, że Polak to jest człowiek rozumny, nie naiwny przedszkolak. Polak przecież potrafi, tylko musi mieć zapał. To wina geografii, że się później załapał. Polak to Włoch północy, Włoch to z południa brat. Spaghetti nas połączy i nowy wspólny Fiat.
Szwagier mówi, że Polska od zawsze jest w Europie. Jak ma wchodzić do Unii, to na partnerskiej stopie. Jeśli będzie inaczej, pewna czeka nas klęska. Wjazd Unii Europejskiej
Będzie Unia Małżeńska. Polak to Włoch północy, Włoch to z południa brat. Spaghetti nas połączy i nowy wspólny Fiat. Wiwat królowa Bona, Włoszczyzna, pizza, ser. Bigosu wam zrobimy, to jest nasz wspólny cel.
No i teraz już dzień dobry, dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry. To jest nasz wspólny cel.
Specjalnie dla Państwa przyjechali i zaśpiewali Mister Polonia tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć, nieślubne dziecko Leszka Millera i Jędrusia Leppera, Stefan Lipiec. Brameczka dostała od
Bardzo Państwu, bardzo Państwu dziękuję.
A nie ma za co za bardzo.
I drogie panie, specjalnie dla pań przywlókł się tu, żeby wszystkim paniom pokazać się dzisiaj w całej swojej rozciągłości.
No. To zaraz zarobisz.
Mister Polonia tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem, ofiara ciąży pozamacicznej.
Sieknę ci.
Jędruś Kaczmarek.
O, proszę Państwa, jak przystało na Misterów Polonia, od razu na wstępie podajemy swoje wymiary. Wymiary Stefanka w centymetrach to dwa <laughs> na dwa.
Tak jest.
No.
Po sześciu wiagrach.
O! A ty wiesz, kolego, że mnie chłopaki też tę wiagrę dwa dni temu załatwili?
Poważnie łykałeś to turbodoładowanie?
No.
Działa to jakoś?
Stary, miałem taki odjazd. A miałem chyba ze dwadzieścia razy orgazm.
Ale numer, a ona?
No. A ona nie przyszła.
Nie przyszła.
Nie.
Słuchaj, może Andrzejku dlatego miałeś te dwadzieścia razy, bo ci nikt nie przeszkadzał.
A może, no, baba przeszkadza.
W seksie, no.
Ale z tego wszystkiego to mi się tak w tej głowie porobiło, pokiełbasiło mi się, że ja jeszcze ciebie posłuchałem, bo żeś mnie podpuścił i wystartowałem, kolego, w wyborach samorządowych.
Tak.
I ja przegrałem.
No ja przegrałem.
Jak to ty? Ja przegrałem.
Ale ja więcej przegrałem. Tyś przegrał wybory, a ja przegrałem beczkę piwa.
A dlaczego ty w ogóle mnie podpuściłeś, żebym ja startował? Czemu ty myślałeś, że ja wygram?
No bo jeżeli wygrał Andrzeju Big Brothera dzięcioł, to mógł wybory osioł wygrać.
No. Ty, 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 no. Ale ja sobie tak myślę, Stefan, jak ja bym był takim Sejmem, albo takim Senatem
Tak? Andrzejek, mógłbyś po pijoku jeździć, mogliby ci gówno zrobić.
i tak se jeżdżę i mnie gówno robią.
Ha. Ci gówno robią, bo kuń nie pije.
Ja kuniowi do gardła nie zaglądam.
A nie zagląda.
Ale jak ja bym był takim Sejmem, to ja bym zaproponował u nas na stanowisko pana premiera, bo ten premier jest umoczony przez posła Ziobro do zera, prawda?
Tak. Aha. Do zera.
Zaproponowałbym na stanowisko pana premiera jedynego prawdziwego Polaka, który będzie pasował wszystkim Polakom.
Nie ma.
Jest taki jeden prawdziwy Polak, który wszystkim Polakom będzie pasował.
A on żyje?
Żyje.
Co kto to jest?
Emanuele Olisadebe.
No chyba żartujesz poważnie.
No, on wszystkim pasuje, kolega.
Dlaczego tak?
Zobacz, on pasuje i Kościołowi, no bo wprawdzie nie nosi sutanny, a i tak jest cały czarny.
A Kościołowi dlaczego? Oj tak, nawet pod prysznicem.
Nie zaglądałem.
Ale arcybiskup Juliusz sprawdzi.
Oprócz tego, kolego, pasuje prawicy, no bo gada po polsku jak Wałęsa.
A prawicy dlaczego? A nawet i lepiej.
No, a przede wszystkim pasuje lewicy, bo kiwa wszystkich lepiej niż Kwaśniewski, a po każdej strzelonej bramce to całuje trawę lepiej niż Siwiec w Kaliszu całował.
A lewicy czemu? Aha. A co ty opowiadasz plotki radiomaryjne?
Jakie plotki? Jakie plotki?
Pan Siwiec, minister, nie całował w Kaliszu trawy.
A co on tam robił?
On się pasł. No, wegetarianin!
No tak.
Niech żyje polska zdrowa żywność! No.
Ojej.
A wiesz, co mnie się porobiło?
Co ci się porobiło?
Ktoś se ze mnie jaja zrobił.
No.
Dali mi na święto pracy kuroniówkę.
To pięknie.
No, kupiłem se za wszystko trzy wina.
No to jakie te wina?
Nasze, najlepsze, te takie prezydenckie.
Beaujolais?
Aha, kwachy turbo.
A czemu turbo?
Z podwójną siarą.
A na co ci ta siara?
Ano, żeby się zęby białe porobiły.
To lepiej, głupolu, spróbuj W C pikę.
O nie. Andrzeju, żem próbował, to mi klapa na łeb upadła.
No.
To szczęście, że nikt nie usiadł.
No ja, od gilotyny gorsze.
No.
Się normalnie łeb z krawatem upierniczy i nie wiesz kiedy.
Tak?
A z ty radochy, że ja, Andrzejek, przeżyłem te wash and goły, wziąłem te bełty po kieszeniach i poszedłem do bramy.
No. Wiem.
U nas modne, Andrzejek, teraz jest takie garden party.
Co? O.
Tak, przegrylować na powietrzu.
A widzisz.
Stary, ja żem w tej bramie solo w pół godziny trzy bełty wygrylował.
O. Pięknie. Pięknie.
A przeciąg mnie obalił.
Tak?
Nie wiem, kurde, coś w powietrzu musi być, bracie.
Może to Lechu samolotem na wykłady do Chicago leciał.
Oj tak, słuchaj, musiał być Lechu, bo cybulo waliło.
No. No. No.
Jak się w szambodżecie dziób otworzył.
No widzisz, no.
A słuchaj, jedno jak mnie w tym bramie wyrypało.
No.
Grubsiu normalnie jak w agencji towarzyskiej Tamara.
Ojej.
Słuchaj, ja se leżę.
No.
Koty po mnie łażą.
Ojej.
Kurde, mnie to świeżyna lubi jedna.
No. Nawet pies ci mordę lizał.
No i się nie brzydził. <laughs>
Bo śmietnikowy był.
A mogło być. A jak mnie oblizał.
No jak cię oblizał?
Słuchaj, jak ja zmądrzałem.
Ty zmądrzałeś.
A zgłupieć mogłem?
Nie.
<laughs> Wymyśliłem sposób na wyjście Polski z kryzysu.
A jaki to sposób?
Wchodzimy do tej Unii, tak?
No.
I robimy gospodarkę po połowie.
Znaczy się?
Unia będzie dawała swoją podaż, a my swój popyt.
O. Uchcuś, jak znam nasz popyt, to czuję, że się te skubańce na nas nie wyrobią.
Się kurde niech biorą za robotę.
A no właśnie.
A wy, rodacy, nic nie róbta, bo se kto krzywdę zrobi.
Co?
Siedź, Polaku, spokojnie. Zamiast trzymać ręce tak, co jest dla faceta miłe, ale przeszkadza w siedzeniu, weź ta wszystkie tak. No. I teraz tak siedź ta i czekaj ta na cud. Coś ty gruby zaczął czekać?
A czyś ty skończył pieprzyć? Co mi coś o cudach chrzanisz?
No jak, jak szan, jak nas całe życie cuda ratowały.
Kiedy nas cuda ratowały?
Chcesz, Andrzejku, przykłady z historii?
Proszę bardzo. Proszę.
osiemdziesiąt trzy lata temu cud nad Wisłą był?
Był.
Był. Przyszły ruskie?
Przyszły.
No, nawet butów nie zdjęły przy wejściu.
A czemu?
A bo boso dziady szły. Doszły do Wisły?
Doszły.
Zobaczyły, co się dzieje, jeszcze szybciej spierniczali.
A czemu?
Już na naszych rowerach. Tak wynalazły wyścig pokoju. Dalej w czterdziestym czwartym doszły do Bugu i Bóg pozwolił, że przeszły Odrę.
Doszły. No i co?
To im zaszkodziło, bo Odrę się przechodzi w dzieciństwie, a nie na stare lata.
A dlaczego?
Kolego, a propos ruskich, to ja się tak cieszę, że myśmy do tego NATO weszli, bo nasze chłopoki żołnierze se wreszcie dobrze pojedzą.
Dlaczego? Będą w nacie jeść?
No.
Poważnie? Dlaczego?
Bo w nacie dzienna stawka żywieniowa na żołnierza to jest cztery tysiące dwieście kalorii, kolego.
Niemożliwe!
Co jest niemożliwe?
Rosyjskie uczone już udowodniły.
No.
Nie ma byka, żeby żołnierz zjadł trzy wiadra kartofli dziennie.
To amerykański uczony by musiał udowodnić, że żołnierz musi wpierniczyć dwa wagony tik-taków.
No ale misiu, jak wpierniczy nawet te tiktaki, to będzie miał świeży chuch.
No. A.
A nie taki chamski ruski po kartoflach, że wiewiórki spadają.
No widzisz, no.
Andrzejek, my rozmawiamy na zasadzie medycznej. Tu stoi przed tobą profesor Wilczur dwa.
No. I ty się znasz na medycynie.
Moje hobby.
No.
Myśmy do NATO, Andrzej, wchodzili metodą medyczną.
A co to za metoda była?
Na czopka.
No, ale na to to dziesięć lat nie chciało wstać, żebyśmy weszli. No.
Ale w końcu wstało.
No i w końcu co?
Jesteśmy w dupie w nacie.
No, co ty mi opowiadasz takie...
Bo trzeba samoloty kupować, no.
No, samoloty. Ty się znasz na medycynie?
To moje hobby.
Kolego, może mnie byś pomógł.
Co się stało?
Strasznie mnie wątroba napiernicza. Wymyśl coś.
Naprawdę ciebie boli wątroba?
No.
A ty, synu, pijesz?
No piję, ale to kurde nic mi nie pomaga. No. Mało tego, tego picia zrobił mi się taki czerwony nos. Wymyśl coś, żeby nie był taki czerwony. Wymyśl.
Nie chcesz czerwonego?
Nie.
To może popij jeszcze ze dwa dni, będziesz miał fioletowy.
Słuchaj, my tu gadamy. Nie przeszkadzamy wam za bardzo?
Chyba nie.
Nie. Chyba nie. No tak gadamy o medycynie, o różnych sprawach lekarskich. Tak cały świat chwali się, na jakim poziomie ma medycynę, nie?
No tak.
Anglicy się chwalą, że tam co kiedyś sklonowali niedawno białą owcę.
Tak było.
A przecież u nas w Polsce już dawno temu sklonowano czarnego barana.
Poważnie? Co to wyszło z tego?
Tak? No wyszedł ojciec Tadeusz Rydzyk z Torunia. No, tak.
On jest... No to teraz będzie piosenka.
Ale zupełnie piosenka będzie o czymś innym.
O czymś innym, żeby już nie wracać.
Ponieważ i tak jest gorąco, a my byśmy chcieli pewnie na Hawaje wyjechać, ty byś chciał.
No tak, ale niewykluczone, że nie wyjedziemy.
No, a wyjedziemy na Hawaje, panie akustyku? Czy nie bardzo?
Wyjedziemy.
Albo i nie wyjedziemy.
Wyjedziemy.
Albo nie wyjedziemy.
Spokojnie.
Wyjedziemy na Hawaje, czy nie wyjedziemy?
Z minidysku.
Najlepiej byłoby. I siódemeczku.
O, poszło. Powiedział Stasio, że nie ma ręce. Bierzemy sprawy we własne ręce. Czas kapitalizm budować zacząć i nie zawracać se głowy pracą. Za rok będziemy mieli miliony i opuścimy rodzinne strony, by świat prawdziwy zobaczyć z bliska i wsadzić w głowę. Gdzie jest?
Do dół, do dół, do, do dół, do pyska, no.
Na złocistej plaży hawajskiej leży z żoną Stasiu Kowalski bykiem, jak kiedyś w robocie.
Stasiu teraz grywa na giełdzie, jak zechce może być wszędzie. Meksyk, Seszele, Saint-Tropez. I razem na hawajskich, proszę. Na hawajskich piaskach. Błyszczy Marzenka, śpiewamy, proszę bardzo. Błyszczy Marzenka Kowalska. Ach, jaka to laska, idziemy. Ach, jakaż to laska. Piękna klamka z obrazka, proszę. Piękna jak ramka z obrazka. Szanowni Państwo, świat jest prześliczny. Rozwińcie w sobie zmysł turystyczny. Już można przeżywać przygody z bajek, już nie sprzedając sera nie jajek. Na Hawajach wszystko fajowe, tylko nie ma wódki stołowej, za to jest rum i Malibu. Ludzie czarni, ale mniej dzicy, niż na przykład w morskiej Krynicy, dbają o białych sahibów. I razem na hawajskich, proszę. Na hawajskich piaskach. Błyszczy Marzenka Kowalska, śpiewamy. Błyszczy Marzenka Kowalska. Ach, jaka to laska, głośno. Ach, jakaż to laska. Piękna klamka z obrazka. Piękna jak ramka z obrazka. Bracia rodacy, siostry rodaczki, odłóżcie szpadle, wiadra i taczki. Nie uprawiajcie na działkach gleby, zwiedzajcie Kielce, Teby lub Egip.
Choć piękna nasza ojczyzna cała, całkiem bogata, całkiem nie mała.
Nie to co obce cuda nie widy,
ale tam jest zawsze ciepło i nie ma bidy.
Na hawajskich piaskach. Błyszczy Marzenka, śpiewamy proszę. Błyszczy Marzenka Kowalska. A jaka to laska, głosie państwo. A jakaż to laska. Piękna klamka z obrazka. Piękna jak ramka z obrazka. Uwaga, Indianie w Opatowie.
No.
I bujamy się. Na hawajskich piaskach. Błyszczy Marzenka, głosi proszę państwa. Błyszczy Marzenka Kowalska. Jaka to laska, głośno. A jakaż to laska. Piękna klamka z obrazka, powtarzamy. Piękna jak ramka z obrazka. Uwaga, jeszcze raz Indianie, trzy, cztery. I do zobaczenia.
Śpiewamy jeszcze raz pioseneczkę.
Proszę bardzo.
Dobrze, to na specjalne życzenie pani Grażyny.
Proszę bardzo.
Wykonamy pieśń o przyjaźni polsko-włoskiej odwiecznej. Z ziemi polskiej. Przecież my hymn mogliśmy śpiewać normalnie.
Właśnie.
Z ziemi polskiej do włoskiej.
Ale wtedy widzowie musieliby wstawać, a niektórzy nie daliby rady.
Tak, no.
Często tak sobie myślę, jak to będzie w tej Unii, czy serdecznie nas przyjmie, czy nas trochę polubi.
Unia to samych asów i atutów jest talia. Ludzie mówią, że ponoć wspaniała jest Italia. Polak to Włoch północy, Włoch to z południa brat. Spaghetti nas połączy i nowy wspólny Fiat.
Żadnych granic nie będzie i w paszportach pieczątek Polak w każdy dojedzie Europy zakątek. Dzięki wejściu do Unii nasza wizja się spełni. Od Bugu po Atlantyk nie zatrzyma nas cel.
Razem proszę. Polak to Włoch północy, Włoch to z południa brat. Spaghetti nas połączy i nowy wspólny Fiat. Gdy będziemy już w Unii, pokażemy, że Polak to jest człowiek rozumny, nie naiwny przedszkolak. Polak przecież potrafi, tylko musi mieć zapał. To wina geografii, że się później załapał. Polak to Włoch północy, Włoch to z południa brat. Spaghetti nas połączy i nowy wspólny Fiat.
Szwagier mówi, że Polska od zawsze jest w Europie. Jak ma wchodzić do Unii, to na partnerskiej stopie. Jeśli będzie inaczej, pewna czeka nas klęska. Miast Unii Europejskiej
będzie Unia Małżeńska. Polak to Włoch północy, Włoch to z południa brat. Spaghetti nas połączy i nowy wspólny Fiat. Wiwat królowa Bona, Włoszczyzna, pizza, ser. Bigosu wam zrobimy, to jest nasz wspólny cel.
Polak.